Ty, to jest ciężka y, nuta, nie? Ja to mogę zrobić, ale nie tu, tutaj za ludzie się patrzą. Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos i podniosła swe oczy błyszczące na chłopaków, którzy szli za K, rozumiesz, żeby walczyć o nasz kraj. No, to, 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 tak wiesz, tak na podwórku, chociaż tam te, ta, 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 ta Kanada, nie? Ta dzika Ameryka, nie? Bo ta Kanada to jest tak naprawdę, między nami, to jest następnym takim stanem Ameryki, nie? Rozumiesz? Te McDonald's, tego, te, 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 te same yy, kanały w telewizji, to i to. Mnóstwo muzułmanów i ich bliskich kuzynów, Hebrajczyków, Żydów, którzy mieszkają blisko siebie. Jedni mają synagogi wybudowane, drugie mają te meczety. Ty, tam nie, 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 chodzi, nie dochodzi do jakichś rękoczynów między nimi. Yy, nie ma tej agresji. Ale, ale także wiesz, tolerują się, nie? Jeżeli się potrafią tam tolerować, to dlaczego nie, nie potrafią tego zrobić w Izraelu, nie? A nie wiem, cały czas walczą, walczą, walczą. Ameryka robi swoje. Rok dwa tysiące, powiem ci coś takiego, wiesz, życia wziąłem. Rok dwa tysiące, Binkowski pojechał na olimpiadę. Wiesz, olimpijczyk, olimpijczyk jest olimpijczyk. Dla Kanady, ale olimpijczyk to olimpijczyk, nie? I, i co się dzieje na tej olimpiadzie? Idę sobie przez wioskę olimpijską, rozumiesz, że nie? Tak, a tutaj takie fajne Brazylijki idą, ty. <laughs> Takie pamiętam, nosem, ja nie jestem mały, sto osiemdziesiąt osiem, nosem sięgałem im do pępka, ja pierniczę, ty, to była faza. Jeżeli chcecie słyszeć takie opowieści, możemy takie opowieści skorzystać. Jeżeli chcecie gadać o boksie, możemy porozmawiać o boksie.
Dlaczego powinniśmy wierzyć ci, że wygrasz z Zimnochem?
Ja nie, nie! Nie mów takich słów, ja ci nic nie powiedziałem, że wierzyć.
Mm.
Ja ci tylko mówię, wchodzę i go biję, okej?
Bukmacherzy płacą siedem osiem do jednego na twoją wygraną. Może warto postawić.
Tak? Tak jest?
Mhm.
No, spoko, ty postaw, postaw.
A ty postawisz?
A gdzie to mogę zrobić? Ja nie, nie wiem, jak to działa. No jasne, że postawię kasę. A, jasne postawię. Na Binkowskiego nie postawić? <laughs> Chcesz wygrać, tylko na Binkowskiego stawiaj. Tak, Krzysiu, dostaniesz po mordzie, dostaniesz po mordzie, zobaczysz, jak będzie bolało, zobaczysz. Ha, morda, ja nie jestem od pomysłów, ja jestem tutaj od masażu twarzy. Bynajmniej tym razem jestem od masażu twarzy. Mam nadzieję, że nic do niczego, do rękoczynów nie dojdzie, bo jak, e, konferencja ma być tam za jakiś tydzień, dwa z Marcinem Najmanem. Dobra, a ty mi powiedz w takim razie, co to jest za człowiek? Dla mnie on jest bardzo w porządku.
Na, na co dzisiaj jeszcze stać ciebie w, w boksie zawodowym?
No wszystko. O ile mi się chce. Dzisiaj mi się chce walczyć. Na pewno czujesz to, że mi się chce walczyć, nie?
Po tej walce na następny dzień do walki na sto procent wejdę z tym samym głodem zwycięstwa i walki, co mam w tej chwili, albo nawet większym, nie? Ale dzień po walce, znając siebie, ty kto wie. A jeżeli będzie Grunwald, to ty jesteś Krzyżakiem.